Cześć kochani, cześć! Mam nadzieję, że u Was jest wszystko w porządku. Się wyspaliście, jesteście gotowi na zacząć tydzień z Elo. Na zacząć tydzień z Elo. Brawo Ela za poprawność. Kochani, filmik zaraz powiem jaki jest, zaraz powiem jakie karty, tylko ogłoszenia parafialne na początku, bo ja potem zapomnę. Chodzi o live'y, tak? Wiecie, że zawsze były live'y dla wspierających rano, ale ostatnio były maile z pytaniem, z prośbą, czy by mogło to by być pod wieczór lub po południu, bo niektórzy pracują rano. I tak sobie pomyślałam, że, że tak o, może ja bym zrobiła tak, oczywiście dzisiejszy live będzie już po południu, e, idę za głosem rozsądku, ale kochani, co wy o tym sądzicie, żeby były live'y podzielone? Na przykład y, poniedziałek czy tam jakiś dzień by było tak rano, bo wiecie, robię live'a na przykład ten y, dwie i pół godziny, prawie trzy, żeby ten czas rozdzielić i zrobić na przykład półtora godziny rano i półtorej um, wieczorem po południu. Dajcie znać, co wy o tym myślicie, bo ja tak sobie pomyślałam, że to może by najbardziej fair było, bo rozumiem, że osoby, które wspierają, to tak samo pracują, a nie mogą zawsze z pracy rozmawiać, chociaż niektórzy wiem, że rozmawiają. E, kochani, i tak, bardzo dzięki za nowe subskrypcje, jesteście kochani, cudowni, wysyłam Wam cały worek miłości i te komentarze, łapki w górę. Wiecie, że za wszystkie łapki w górę e, tradycyjnie wysyłam Wam najlepszą energię, dlatego Was zobaczcie, wszystko zaczyna się układać, moją całą najlepszą energię. No a łapki w dół dostają to, na co zasługują. E, kochani, dzisiaj jest, e, czekajcie, chyba wszystko ogarnęłam. Mówiłam o live, że dzisiaj będzie po południu wieczorem. Te karty dzisiaj Lenormand będą, tak? Akurat widzę, Ewa, moderator do mnie napisała. Dzięki Ewunia i pozdrawiam Ciebie. To Twoje kliknięcie to byłaś Ty teraz. Pewnie o live'ie. I tak, kochani, temat filmiku jest taki. Miłość w czasach pandemii, miłość w czasie zarazy. Okej, tu to są Wasze karty, tu są Wasze opcje. Zaczynamy teraz, żeby wybrać jedną opcję, kochani. Filmik jest dla wszystkich, dla singli, dla w związku, dla w związku, tak. Po prostu jeżeli chcesz kochać, jeżeli czy masz miłość, czy nie masz, tam sobie po prostu dopasujesz potem. Chodzi o miłość. Teraz w tym czasie. Czy masz kontakt, czy nie masz, nie ma żadnej różnicy, ponieważ Lenormand mogą się nachylić do każdej sytuacji. Kochani, tak. I teraz w tym momencie proszę, żebyście zamknęli oczka. Tak. I nabierzcie bardzo głęboko powietrza. Noskiem. Wciągnijcie, wciągajcie, aż ile maksymalnie możecie. Aż jak najdalej byście chcieli, aż go do brzucha wpuścić. Zatrzymajcie na chwilę, jak już będziecie tam w brzuszku. I ustami wypuśćcie, ale wypuszczajcie dłużej i powoli, tak.
Jakbyście jakieś piórko chcieli dmuchnąć, tak aż, aż, aż do ostatniego wydechu. I wtedy otwórzcie oczka i dokonajcie, spójrzcie tutaj na ten stół i zdecydujcie się, czy jedynka niebieska, czy dwójka zielona, czy trójka żółta. Ja już karty tasuję, kochani, dla Was. Postawię słonika przy jedynce, żeby było jasno, że dla niego robimy. No i tak, miłość w czasach zarazy, pandemii. Zobaczmy, co tam z tą miłością jest. Okej, zaraz jak karty będą gotowe, to ja Wam podniosę. Już są gotowe. Ale jakie niemiłe, czekajcie, muszę teraz iść naokoło. Wypadła aż tam za ten... Czekajcie, <laughs> aż pod okno poleciała. Dobra, mamy je, gotowe. Chciała powiedzieć złośliwa karta, że są gotowe, przepraszam. Tutaj, kochani, są Wasze karty. Ok, ja wybieram. Wybieram teraz dla jedynki. Miłość w czasie pandemii. Dobrze, jedynkę to ja sobie po prostu od razu włożę. A dwójkę i trójkę będę kładła. Jedyneczka. Ta karta. I, i ta. Dobra, kochani. U! Musimy chyba troszeczkę je przesunąć. Dobra. I tak, teraz dwójka, kochani. Dwójka zielona. Kto wybrał dwójkę zieloną, proszę skupcie się na tych kartach. Na twoją, na twojej miłości dwójeczkę sobie tu położę. To przesunę kamienie. Ok, dwójeczka. I jeszcze jedno, którą chcecie, to. I teraz będzie trójka żółta. Dla tych wszystkich, którzy wybrali trójkę, trójkę żółtą, proszę popatrzcie na tę kartę. Ok, trójeczka żółta. Ta? Jeszcze jedna, kochani. Ta. Mhm. Dobrze mi podpowiadacie. Skarby, nasza miłość w czasie zarazy. Zobaczcie, pierwsza karta jest listu. Myślę, że tutaj niektórych czeka wyznanie miłości. Wiecie, że list to jest wyznanie miłości też? Druga karta to jest ptaki, trzecia karta to jest trumny, ale się nie, bój, nie bójcie, trumna to wcale nie znaczy, że musi coś się skończyć. Zaraz do tego dojdziemy. Kochani, pierwsza karta to jest karta listu. Karta listu w tym tutaj wypadku mówi o tym, że jesteście niepewni, jeżeli chodzi o te uczucie, o tą miłość. Dla większości, którzy wybrali jedyneczkę niebieską, to jednak nie jesteście pewni tego związku, tych uczuć, ponieważ list, jak widzicie, jest zamknięty. Ten e, elfik trzyma ten list zapieczętowany blombą. Te wszystkie wiadomości, te uczucia są w środku. I tak patrzymy na ten list i teraz gdybyśmy mieli em, wyczuć, co to może być, to może być tak naprawdę wszystko, prawda? Widzicie. E, tutaj, kochani, i będą pewnie dwie historie, bo jest tak, tu jest właśnie wszystkie wiadomości się znajdują w tym liście, i dobre, i złe. E, w, jeżeli chodzi o uczucia, a teraz patrzymy tylko o uczucia, to jest wyznanie właśnie miłości. Tu możliwe jest dla większości, że czeka Was Yy, na przykład dla tych, którzy mm, są gotowi na coś, tak? Na jakąś relację, to czeka Was romans, flirt. Ale kochani, nie bójcie się, bo z tego jak najbardziej może być związek. Ale na początku to będzie romans albo flirt, ponieważ w liście zawsze właśnie to mówi, że albo romans, albo flirt. I kochani, tutaj powiem, że jeżeli coś, jesteś aktywna w ogóle, tak? List to jest aktywność, to tak jak list zostaje przesłany, to jest aktywność, on gdzieś tam e, jest wysłany, ktoś na niego czeka, tak? To jest na pewno, jesteście aktywni w tym, że szukacie, czy jesteście aktywni w waszej relacji. Z waszej strony jest wszystko ok. E, może być tak, że jesteście zdecydowani już na relację w liście, dlatego ten list jest napisany, ponieważ jest jednak decyzja, że chcecie coś, ale jeżeli jesteście w jakiejś relacji, kochani, takiej, w której czujecie niepewność, tak naprawdę, tak jak w tym liście. Pierwsza rzecz, którą poczuliście, jak ja powiedziałam, że w, kochani, w tym liście coś jest. I teraz co Wam instynkt podpowiada? Czy tam są dobre wiadomości, czy raczej tam nie? I właśnie, jeżeli Twoje przeczucie jest, i nieważne kim jest ta osoba, że tam w liście może być coś niefajnego, to znaczy, że ta wiadom- ten związek, ta znajomość będzie tymczasowa, ponieważ list to też pokazuje coś krótkiego, tak? Ale to tylko dla tych osób, które, które mają takie przeczucie, że tam w liście może być coś niefajnego. Tak sobie teraz można spauzować filmik i poczuć to, Spo- tak pomyśleć o tej osobie i pierwsza myśl, raczej w dobrym kierunku idzie, czy w złym. I właśnie, ponieważ jeżeli idzie, myślisz i tak, to do kitu ta relacja, to powiem Ci, że ona będzie tymczasowa i ta trumna właśnie oznacza, że to będzie koniec tych uczuć, tych miłości. Ale jeżeli Ty przeczuwasz, że w liście są dobre wiadomości, to ta trumna będzie miała e, inny oddźwięk, ok? I teraz pamiętajcie, wrócimy do tego listu, bo list jest tak naprawdę, pokazuje zmienność. On jest zmienny, bo tam wszystko może być. Tam możesz napisać dobre, złe, a ten list akurat w tym Lenormand jest zamknięty. No i niestety nie będziemy wiedzieli, co ta osoba tam napisała, bo przecież to może być wszystko, jak to w liście, tak? Następna karta to jest karta ptaków. Tutaj może być, że y, dużo się y, kontaktujecie z tą osobą, rozmawiacie na przykład przez telefon, bo to też tak jakby rozmowy, tak? Może być, y, że y, przez maile niektórzy tylko mogą się kontaktować. Jest tak, że jesteście zestresowani, kochani, bo ptaki, zwróćcie uwagę, jak siedzicie na ławce w parku i ptaki sfruwają te wróbelki i robią takie zamieszanie, tak? A ty pomyślisz sobie burgera, a ptaki fruną i tak jest ich dużo. Właśnie, to jest takie stresujące trochę, trochę nerwowe, tak?
Bo ptaki są niespokojne, one zawsze przeważnie są niespokojne, nie da się go usidlić, złapać, tak? Są takie humorzaste, można powiedzieć. Tutaj dla Was bardzo ważny będzie okres październik, że październik u nas już minął, to prawdopodobnie dla większości będzie w następnym roku, ponieważ ptaki to jest e, czas październik. To w następnym roku u Was sytuacja, która jeżeli jest, jest niepewna, Wy sobie pomyśleliście w tej karcie, że tam nie są dobre wiadomości, to w październiku może co dla niektórych właśnie ta relacja niekorzystna e, się skończyć. Bo w ptakach, zwróćcie uwagę, tak jak w liście, to jest tak, krótkotrwałe. Ptaki też mówię o czasie, który trwa krótko, tak? O takich zmartwieniach, się zamartwiamy, o czymś niestałym. Ptaki mówię o czymś właśnie niestałym, o takiej zmienności. Czasami może być tak, że jeżeli w miłości, to właśnie relacja, która przynosi więcej łez, nieporozumień, niż właśnie miłych chwil, tak? Często też pokazuje jakieś takie zadąsanie, że ktoś się obraża na kogoś. Tu powiem Wam, że jeżeli chodzi o tą miłość w czasie pandemii, to nie jest łatwa i zaraz dojdziemy do tej trumny ostatniej, ale pamiętajcie, że tu są dwie drogi. Cały czas o nich pamiętajcie, tak? Żebyście się nie denerwowali, kochani, bo tu będą dwie drogi. I tak, kochani, e, pamiętajcie teraz o pierwszej drodze, które ktoś wybrał, że list jednak jest tą e, lepszą opcją, tak? Y, myślisz o swojej osobie i czujesz, że ta osoba tutaj w liście by napisała Ci dobre rzeczy. To w takim razie ptaki mówią o komunikacji między Wami. Może mieszkacie daleko i musicie jedyną drogą, jedyną możliwością, żebyście rozmawiali, to może naprawdę jest telefon lub kamerka, Skype czy coś takiego, tak? To tutaj w takim razie dla tych, co myślicie, że w ptakach jest dobra wiadomość tutaj w liście, to tam jest komunikacja. To jest tak naprawdę karta spokoju też, e, oznacza karta trumny, bo to nie zawsze się kończy coś. E, jeżeli tutaj w karcie listu są dobre wiadomości, to nic się nie kończy oczywiście. W październiku nawet możecie rozwinąć tę relację, tylko po prostu teraz jest karta e, trumny i jest spokój, tak? Nie spodziewaj się żadnych większych zmian, bo to jest e, grób, tak? Cisza grobowa. I też dla tych, co tutaj mają e, stałe uczucia, wiarę w partnera, to też e, trumna symbolizuje e, stałość, tak? Coś stałego, coś na zawsze, coś długiego. Właśnie trumna to jest stałość. Ona nie znaczy zawsze tylko źle. E, I tutaj jest ta właśnie pierwsza, tak? Pierwsza opcja dla tych, co tutaj w liście wyczuli dobrze.
Jeżeli dla tych, co w liście wyczuli, pierwsza karta, która się pokazała, bo od razu wyczuliście, że ta osoba raczej by dobrze nie napisała, to dla Was przy ptakach to będzie, tak jak mówiłam, krótkotrwałe, a przy trumnie jak najbardziej rozstanie, separacja, bo tu już trumna to oznacza. I samotność. My patrzymy teraz na miłość w czasie pandemii, bo jeszcze może oznaczać <laughs> bezrobocie, ale my nie rozmawiamy teraz o, o pracy, o niczym innym. Także tutaj powiem, może się skończyć jak najbardziej. E, trumna oznacza koniec e, przyjaźni, e, koniec miłości, koniec czegoś, tak? I tu w październiku to już by definitywny był, definitywny był koniec, kochani. Dla tych, co wyczuli jednak, że y, tutaj w tej pierwszej karcie nie jest dobrze, to wtedy tu inaczej wychodzi, tak? Ta trumna, wiecie co trumna jak mówi czasami? Że jestem zmianą właśnie, odczujesz mnie. Jeżeli relacja jest zła, na przykład z kimś się kłócisz ciągle, się dąsacie na ciebie, się obrażacie, ciągle tylko się spodziewasz złego, to tutaj jak najbardziej ten związek odejdzie i będzie coś pięknego. Właśnie coś pięknego, bo czasami jak tkwisz w relacji, która nie daje ci spełnienia szczęścia, to lepiej zakończyć ją, macie rację. Tak samo jak ja zrobiłam i dać szansę na nowe, niż tkwić w byle czym. A to zobaczcie, że to byle co jeszcze może sobie potrwać. U niektórych nawet do października. Także kochani, tutaj e, ta miłość w czasie pandemii, tu są dwie, jak widzicie, opcje. E, ciszy i żadnych większych zmian dla ludzi, którzy będą w tym związku stałym. A dla tych, co czują tu coś niefajnego w tej karcie, w środku, popatrzą w liście zapieczętowanym tym, no to tu ta związek już nie ma, powiem, żadnych szans, kochani. Zależy, skarby, co wyczuliście. I teraz tak, dwójeczka zielona, to są wasze, kochani, karty, to co wyjęłam przedtem. O, tutaj jest fajnie, kochani. Tutaj jest fajnie, powiem wam, naprawdę. Zobaczcie, pierwsza karta to jest w ogóle spełnienie. Zobaczcie, jak siedzi ten elfik, czy to kobieta? Nie, to jest kobieta akurat tutaj, bo nie widzę skrzydeł u niej na tej pierwszej karcie. Siedzi i patrzy w gwiazdy, zastanawia się, co może jeszcze ją czekać. Ta piękna, taka ciemna noc. Marzy, z pewnością może, marzy o tym mężczyźnie, który jest na drugiej karcie. Właśnie, w karcie gwiazdy zawsze spełnienie, tak? Spełnienie, oczekiwanie. E, gwiazdy, karta gwiazd pokazuje nam drogę właśnie do spełnienia marzeń. Myślę teraz, że albo jest ta osoba już w Twoim życiu, dla większości jest naprawdę, albo ona się pojawi, kochanie. Się pojawi i to niedługo, można powiedzieć. Te gwiazdy, ta karta gwiazd zawsze dodaje otuchy i pokazuje nam nową drogę w życiu. Ona jest bardzo dobrą kartą. Po prostu tak jakby Masz wysokie ambicje, coś oczekujesz, masz marzenia, chcesz to zrealizować. Idziesz na podwórko, kładziesz się na koc, patrzysz w gwiazdy i marzysz. Przeważnie jak idziemy i patrzymy w gwiazdy, to nie myślimy o złych rzeczach, pomyślcie. I to jest wasza pierwsza karta. Tu są tylko marzenia. Tu nie ma roz, rozpamiętywania, jej to, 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 nie. Jakoś się nie wiem, nie kojarzę sobie z takiego czegoś, żeby iść patrzeć w niebo i myśleć o rzeczach y, niefajnych. Powiedzcie dla mnie, dajcie znać w komentarzu, czy to jest w ogóle możliwe, bo ja sobie nie wyobrażam takiego czegoś, bo przeważnie jak człowiek myśli o niefajnych rzeczach, to patrzy przed siebie, albo nie wiadomo, gdzie on patrzy, w głąb siebie, a jak patrzysz w niebo, to zawsze myślisz, marzysz. I mi się wydaje, że to tylko tak jest. To to może być dla większości. Tutaj dwójka koloru, czekajcie, <laughs> zielonego, mi karty zakryły. To jest tylko dobre, to jest tylko spełnienie marzeń. E, dom marzeń, właśnie, dom marzeń. Jesteś na etapie, w którym marzysz o swoim tym partnerze. I tutaj możecie sobie pozmieniać, tam jest oczywiście facecik, ale możecie sobie zmienić na kobietkę, no tam już wasza, wasza droga. Kochani, tam jest ten mężczyzna, mężczyzna, przy którym będziesz czuła się bezpiecznie. To będzie stały twój partner. Dla wielu osób będzie mąż, ponieważ tam jest klucz na końcu. Kochani, tutaj w sferze uczuć, jakbym powiedziała, to jest bardzo silna męska energia e, takiego pożądania. O, tutaj będzie niesamowite pożądanie, chemia, przyciąganie, coś pięknego. Mężczyzna, który się pojawi właśnie w Twoim życiu lub jest, to jest mężczyzna z klasą, to jest mężczyzna zadbany, taki prawdziwy macho, nie jakaś tam, e, ja to mówię, cipka w rurkach, <laughs> tylko taki prawdziwy mężczyzna, tak? Czuje się przy nim bezpiecznie. Nie jak stoi banda chuliganów, to nie ucieka pierwszy, tylko po prostu ewentualnie kulturalnie z nimi rozmawia, tak? Jest po prostu prawdziwym mężczyzną. Staje, w razie czego zakasuje rękawy, w twojej obronie jak trzeba nawet. E, właśnie, ma charakter silny, bo przeważnie ta karta mówi o cechach charakteru i właśnie tutaj pokazany jest silny mężczyzna, który tak naprawdę obejmuje też silny jakiś, jakieś stanowisko albo zawód. Raczej nie jest żadnym bezrobotnym, no chyba że z powodu pandemii, bo i tytuł filmu taki będzie pandemiczny. To może teraz ma jakiś przestój, ale ogólnie to jest silny mężczyzna. Tutaj, kochana, będziesz mogła z nim spełniać swoje marzenia, tylko świst. Zobacz, dalej jest karta klucza. Karta klucza to dla niektórych to może być naprawdę, że zrobicie wspólnie jakiś interesik, na przykład jakiś biznes czy coś, czy zamieszkacie razem, bo klucz otwiera, pamiętaj, klucz to jest bardzo dobra karta, bardzo. Na mnie mi się wydaje, że jedna chyba z najlepszych z Lenormand. Mm?
Ponieważ klucz nigdy nie jest negatywna. Ona zawsze pokazuje dla nas y, dążenie do czegoś, tak? Że już masz ten klucz i po prostu możesz otworzyć sobie tylko co chcesz. Możesz y, otworzyć bank, oczywiście jak masz klucz. <laughs> Możesz otworzyć sobie interes, możesz, y, masz klucz, możesz to być klucz do domu, do mieszkania, do, do zmiany po prostu wszystkiego. Otwierasz sobie wszystkie drzwi. Wyobraź sobie, jak masz sen świadomy, idziesz w swoim śnie i widzisz wiele drzwi. Jak łatwo jest w śnie chodzić, tak? Sen świadomy, na pewno zdajecie sobie sprawę, co to jest. Jesteś, jesteś w śnie i kontrolujesz, wyobrażasz sobie sytuację, zarządzasz swoim snem. Tak jak ja dzisiaj robiłam sobie sen świadomy, po prostu byłam w tym śnie i chciałam w jedno miejsce wejść i wiedziałam, że za tymi drzwiami będzie to, co sobie wymyśliłam. I to było, po prostu sobie kreowałam, tak jakbym malowała to na kartce i to czułam, to robiłam, dotykałam tego, coś pięknego. I właśnie to jest klucz. To jest nie jest sen świadomy, tylko jest twoje prawdziwe życie. Masz klucz, po prostu robisz co chcesz, dosłownie. Może być tak, że naprawdę w związku wygrasz jak, jak w totolotka. To będzie super y, partner, y, będziecie bardzo szczęśliwi, bo ta karta jest bardzo szczęśliwa. To jest wszystkie możliwości, a w miłości ona tylko zapowiada nowy związek, nic innego. Dla bardzo wielu osób powiem Wam, że teraz, no chyba że w następnym roku, bo ta karta mówi listopad. Kochani, teraz jest listopad. Albo wiele osób mm, jest z kimś i tutaj będzie bardzo jeszcze ważne, zobaczcie już końcówka listopada. Coś ważnego podejmiecie tę decyzję, a dla innych może jeszcze zdążycie kogoś poznać w tym ostatnim tygodniu, bo jeszcze chyba tydzień jest, tak? No dwudziesty trzeci jest dzisiaj. Tutaj, kochani, jest coś pięknego, naprawdę w dwójeczce bardzo mi się podoba. Tutaj jest jak najbardziej nowy związek. Mogło być, żeby tu jeszcze był pierścionek na końcu, to można by było powiedzieć o zaręczynach, ale i tak czas jest fajny. Tutaj już, już związek się kreuje, kochani, już możecie przygotowywać się, golić nogi. <laughs> Dobra, kochani, ale, się, ale fajne karty. Dobra, teraz bierzemy trójkę żółtą. Czekajcie, tego słonia tam zaparkuję. Okej, gdzie te karty są? O, teraz taki fajny karta, karta. O. Tutaj może niektórych czekać wysoki mężczyzna albo samotność. No, zobaczymy. Kochani, tutaj jakby nie było, to w karcie dziecka to powiem, że coś nowego Was czeka. Może dla niektórych na przykład być nawet, a może dzidziuś, kto wie, bo dziecko to wiecie, to, to i dziecko. Dziecko to mówi nam o, dzieck- o dziecku. To na pewno coś nowego w Waszym życiu będzie, na bank. Bo dziecko oznacza początek czegoś, właśnie. Tak jak dziecko się robi, się rodzi, no się najpierw trzeba je zrobić, tak? Się rodzi, to jest nowa ścieżka, nowe uczucie, nowa znajomość, jak najbardziej, to wszystko nowe. E, może też być, pokazywać czasami ciążę, jeżeli masz partnera, to powiem, że to będzie wszystko dobrze, ponieważ tu jest ciąża, a tu jest, zobacz, kwiatki ci przynosi do szpitala przy wypisie. Myślę, że to jest bardzo fajnie. E, oznaczać może, że dziecko się pojawi w rodzinie. Może być tak, że dziecko pojawi się, ponieważ twój partner następny będzie miał dziecko i on wniesie w waszą relację dziecko. W ogóle jest nowy początek, coś fajnego, jakieś, jakaś płodność. Żeby to jeszcze był jeździec, może by powiedzieć, że faktycznie jakieś wiadomości o dziecku, ale bynajmniej tu nowy początek, kochani. Następna karta to jest karta kwiatów, też jest bardzo miłe. Myślę, że jednak wiele osób ym, może poznać kogoś, kto będzie miał dziecko. Nagle spotykacie się i olśni tą osobę, żeby po jakimś czasie powiedzieć, że ma dziecko, na przykład, tak? I to będzie, kochani, w kwiatach dla Was właśnie dobra, przyjemna wiadomość. <laughs> Właśnie, dobra wiadomość, mam dziecko, nawet kilka. Coś przyjemnego, jakieś wydarzenie właśnie. Może będzie, że dar od losu, może to być dar od tej osoby, ale też dar od losu i w dziecku, i w kwiatach, kochani, bardzo fajnie. Takie przyjemności. Wszystko będzie fajnie szło w dobrą stronę w kwiatach. Myślę, kochani, że jeżeli to by było dom jeszcze tam, to można by było powiedzieć, że będzie niesamowita harmonia, ale i tak będzie harmonia w domu, ponieważ zbliżają się święta, nie może być inaczej. On y, jest pozytywną kartą, ponieważ tu nie ma negatywnych, bo żeby ten bu- bukiet był, y, stał na przykład przy negatywnych kartach, to on by miał inny wydźwięk, ale on staje po pozytywny, po, przy pozytywnej, to raczej nie ma tutaj, żebyśmy mieli czymś się rozczarować, a, albo cokolwiek. Tu jest okej, kochani, tu nie ma co się martwić. E, ostatnia karta to jest karta wieży, no i tutaj tak, może być jak najbardziej, że spotkacie mężczyznę, który będzie wysoki. I to będzie ta właśnie niespodzianka dla Was od losu, co dla niektórych. Bo wieża to, pomyślcie sobie, mężczyzna naprawdę wysoki, że musisz głowę zadzierać, e, wysoki. Może tu być na niektórych, tak jak Fiona była zamknięta, zawsze mówię w wieży, że jeszcze będzie przez jakiś czas w miłości, w czasie pandemii samotność. Może niektórzy jednak nikogo e, nie, nie spotkają i nie zdecydują się na nikogo. E, będą raczej um, oczywiście w wieży mieli solidne, doskonałe zdrowie, bo wieża o tym mówi, to niczym się nie przejmujcie. Będzie stabilność, jak jesteście na przykład sami, to jeszcze może przez jakiś czas w czasie pandemii będziecie sami, jest ta <laughs> stabilność, stabilizacja. E, może być właśnie dla niektórych wieży, że będzie samotność, że jeszcze nie spotkacie w najbliższym czasie, przez ten okres teraz, um, tych miesięcy zimowych czy pandemii, nie wiem jak to mam powiedzieć, nikogo i tu będziecie raczej sami. Jeżeli ktoś jest w związku, kochani, to tu ta karta pokazuje, że wasza osoba, wasz partner żyje daleko od was. Właśnie nie jest blisko. Dla niektórych może być tak, że czuje, wy poczujecie, że uczucie wygasa, kochani, wieży, wiecie? I stąd ta samotność, wiecie? Jest tak, że jesteś z kimś i, i tak się zastanawiasz, czy, czy to coś czujesz do tej osoby, która jest obok. Właśnie, to uczucie może u ciebie wygasnąć. To też pokazuje właśnie karta wieży. Albo właśnie, że wasz partner żyje daleko od was, albo że to uczucie wygasło, ponieważ czujecie taką samotność. A samotność to równie dobrze może być w związku. Jesteście z kimś i czujecie się samotni, a ta osoba siedzi obok. Taka samotność w środku. Właśnie. Może być tak, że pojawi się dla niektórych jeszcze innych właśnie ten wysoki mężczyzna, ale to będzie egoistyczny facet, wiecie? On może być na wysokim stanowisku. Jak najbardziej to dla tych, co to będzie przyjemne właśnie. Jak widzicie historię, podsumowując to, niektórzy dostaną fajną okazję, coś nowego, przyjemność, spotkają egoistycznego faceta, który zagości w ich życiu. Niektórzy jednak wybiorą jeszcze w czasie pandemii e, czas samotny, tak? Jeszcze niektórzy mogą zajść w ciążę. Dużo, dużo historii, bo dużo was. <laughs> Każdy sobie musi wziąć to, co czuje, bo gdyby to było prywatne czytanie, to bym ci powiedziała tak i tak. A was jest dużo, nie mogę powiedzieć, że wszyscy w ciąży zajdziecie, no bo pięćset plus nie wystarczy. Dobra, kochani, ja będę kończyła w gram i zobaczę, jak tu mam się ogarnąć jeszcze, no bo dzisiaj ten live. Kochani, kto mnie wspiera lub kto chce kupić te naklejki, które tam, wiecie, są, jak jest live, to są takie naklejeczki tam za parę groszy. Jeżeli ktoś będzie miał do mnie pytania, to zawsze może te e, płatne pytania, które kosztują tam malutko, lub dla tych wspierających to oczywiście jest pytanie za darmo. Także buziaczki, pytanie, nie milion <laughs> pytań, tylko pytanie. Ok, kochani, trzymajcie się bardzo ciepło, bardzo serdecznie. E, przytulam Was, wysyłam dużo miłości i papaski. Do potem, kochani, pa.